Dzień dobry, witam Cię serdecznie w mojej ezoporadzie dnia na czwartek dziesiątego marca. Ja jestem terapeutką reiki oraz astronumerologiem Ewa H L. Zatem zapraszam, zaczynamy. Tak jak wspomniałam, będę mówić o czwartkowym dniu, dziesiątego marzec. Księżyc mamy jeszcze w Bliźniętach, natomiast kody numerologiczne, które dzisiejszego dnia będą miały wpływ na nasze życie, to jest podwojona jedynka, trójka oraz szóstka. Dziś Merkury wkracza do Ryb. Jest to jego znak wygnania. Zatem przez najbliższe tygodnie, a dokładnie do dwudziestego siódmego marca, będzie niestety, ale ciężko się skupić. Trudniej będzie wiedza wchodzić do głowy, egzaminy też tak pójdą nie za bardzo. Generalnie myślenie i wszelkie procesy my, twórcze pójdą pod górkę, będą pod górkę. Planowanie biznesowe, czy też jakieś strategie, negocjacje, to nie ten czas. Jeżeli nie musisz, to przełóż je na inny termin. Natomiast jeśli będziesz już zmuszony rzeczywiście, bo tak twój kalendarz biznesowy wygląda, to wiedz, przygotuj się na to, że będziesz musiał dużo więcej energii po prostu w te negocjacje włożyć. A tym bardziej trzeba się będzie postarać i wprowadzić do swojego życia właśnie dyscyplinę, rozsądek i solidność. Do dwudziestego siódmego marca byle jakość na pewno nie ujdzie płazem. Taka energia właśnie plasuje się na najbliższe siedemnaście dni, czyli zapamiętajcie sobie, Merkury wkracza do Ryb i do dwudziestego siódmego marca musimy być bardziej zdyscypl-, zdyscyplinowani, zorganizowani i nasze procesy myślowe mogą być osłabione. Ale to nie może być wymówką. Niech to będzie dla Ciebie informacja, która będzie Cię motywować do zwiększenia po prostu swojej asertywności i swojej produktywności. Poza tym w dniu dzisiejszym, czwartek, z całą pewnością mogą zamanifestować się problemy komunikacyjne, w szczególności jeśli masz u siebie w pentagramie urodzeniowym jedynkę, a jak masz ich kilka, to już, to już na bank. Ten, ta komunikacja będzie tutaj niestety, ale zagrożona. Dlaczego? W bardzo prosty sposób. Bardzo proste tutaj wytłumaczenie jest, ponieważ ty jako osoba swoich rozmówców traktujesz na równi z sobą. Jesteś święcie przekonany o tym, że każdy jest na tym samym poziomie intelektualnym co ty, a ty masz ten poziom wysoko.
Niestety jesteś w błędzie. Dlaczego? Posiadając te jedynki, ty bardzo daleko wybiegasz w przyszłość, masz lotny umysł, naprawdę potrafisz bardzo szybko wiązać fakty, bardzo inteligentny sposób analizujesz wszystko i, i planujesz. I opowiadając o czymś, wybiegasz kilka kroków do przodu. Twój rozmówca natomiast usiłuje w dniu dzisiejszym za tobą nadążyć. Najczęściej mu się to nie udaje i wtedy mówi te hello, o czym ty do mnie mówisz? Co to za jakieś umawianie się, nie wiem, za tydzień, za miesiąc, jak ja nie wiem, co się będzie wtedy działo. A ty już masz wszystko zaplanowane i, i, i wiesz, jak dane twoje przedsięwzięcie się zakończy. A twój rozmówca te nie dopuszcza takiej wersji na przykład do siebie. Dlatego e, ważna kwestia. Mów dzisiaj dużymi literami, głośno, drukowanymi literami. Nie używaj skrótów myślowych. Niech ten proces myślowy właśnie będzie szczegółowo właśnie opisany słowami, żeby twój rozmówca rzeczywiście mógł podążyć i zdążyć za tobą. Także te problemy komunikacyjne, zwróćcie na to uwagę. Warto tutaj wybrać jeden cel kierunkowy, bo tutaj też może być taka tendencja do tego, że będziesz wiele srok łapać za ogon. Dzisiaj skup się na tym jednym celu kierunkowym, tym bardziej, że ten Merkury wkracza do ryb i to osłabia właśnie nasze percepcje, nasze percepcje intelektualne, więc jeden cel kierunkowy. Zapamiętaj to sobie, kończysz sprawę, dopiero bierzesz się za następną. Pomimo Merkurego właśnie osłabiającego intelekt, to osoby, które w swoim pentagramie urodzeniowym posiadają albo jedynkę, albo trójkę, te osoby mogą dzisiaj poczuć przypływ kreatywności i stać się również katalizatorem dla innych osób. Co to znaczy być katalizatorem dla innych osób? Podpowiesz komuś coś dobrze, pchniesz go we właściwą stronę i to będzie strzał w dziesiątkę. Ta osoba nie dość, że w dniu dzisiejszym skorzysta z Twojej podpowiedzi, z, z udzielonych rad, to jeszcze dzięki Tobie będzie mogła rzeczywiście wprowadzić do swojego życia pozytywne zmiany. Bardzo, bardzo fajny tutaj ten kod numerologiczny, więc pomagaj jak najszerszemu gronu, niech jak najwięcej ludzi zmienia swoje życie na plus i niech doświadcza tych pozytywnych energii spełnienia.
Mm, ale jest tutaj też w tym dniu mała pułapka, mały haczyk. Nie bądź dzisiaj za szczery, w szczególności jeszcze jeśli masz właśnie ten kod numerologiczny z jedynką bądź z trójką, bo ta szczerość ci nie będzie dzisiaj popłacać. Uwaga też na ton głosu, w szczególności osoby, które mają albo jedynkę, albo szóstkę, bo będziecie, będziecie się troszczyć o kogoś, natomiast wasz ton głosu może być pretensjonalny i no, sprzeczne informacje, prawda? I, i ktoś zamiast docenić to, że chcecie mu pomóc i, i, i w jakiś sposób po prostu, że chcecie pomóc i, i, i po to, aby mógł sobie żyć bardziej spełniony, to ta osoba to odbierze na przykład jako wtrącanie się. A to przecież nie o to w tym momencie Tobie chodziło. Zatem tutaj uwaga na ten ton głosu, bo wiele pomyłek też tutaj komunikacyjnych z tego powodu może być. Kolejny kod numerologiczny, który tutaj się uaktywnia dosyć silnie, jest to aspekt pamięci ścian. Ostatnio bardzo często mamy zabiegi, właśnie rytuały oczyszczające, tak energetyka tutaj podpowiada, i jednocześnie wprowa- mamy wprowadzać też zmiany w życiu, rozpoczynać nowe przedsięwzięcia. Zauważyliście to? Więc to jest taki właśnie sygnał od góry, że jest to teraz bardzo istotny czas dla każdego z nas, po to, aby dbać o czystość energetyczną i jednocześnie ta energia już oczyszczona będzie pomagać nam w realizowaniu siebie, w realizowaniu naszych przedsięwzięć. Zatem dzisiaj, jeśli do tej pory, jeśli wczoraj, bo zdaje się, że na wczorajszy dzień też było właśnie oczyszczanie, nie, jeśli tego nie wykonałeś, zrób to dzisiaj. Świeca Palo Santo, biała szałwia, kadzidło w drewienku Palo Santo i oczyszczaj swoją przestrzeń mieszkalną, przestrzeń zawodową, tam gdzie pracujesz. Dla tych osób, które w pracy chciałyby właśnie w swoim biurze, w miejscu pracy oczyścić, stworzyłam taką świecę naturalną. Ona jest ręcznie oczywiście stworzona. I ona jest zrobiona po to, aby mogła być używana również właśnie w miejscu pracy, bo tam bardzo dużo tej energii negatywnej siedzi, bo wiadomo, koledzy z pracy, szef i tak dalej, wszyscy mają różne dni. Czasami się to na nas też od, odbija w sposób negatywny. Warto tam też oczyszczać. Tym bardziej jeśli masz jakiś zakład usługowy, fryzjerstwo, kosmetyka, tam też dobrze, żeby na bieżąco tą energię wypalać. Do tego jest właśnie ta świeca. Przepięknie pachnie, przeze mnie naenergetyzowana, spersonalizowana. Polecam. Link dla zainteresowanych oczywiście pod filmikiem.
Także oczyszczajcie swoją przestrzeń, nie bagatelizujcie tego, bo to jest naprawdę bardzo istotne w obecnych, w obecnym czasie. Dzisiaj mamy też czakrę splotu słonecznego osłabioną i aby ją wzmocnić, aby ona tutaj nam nie podkładała nóg, warto dzisiaj w kominku zapachowym użyć olejku bergamotkowego. Natomiast kolejny zapach to jest anyż, cynamon bądź goździk. Te zapachy możesz połączyć ze sobą, ale możesz też je i oddzielnie stosować. Jeśli nie posiadasz tych zapachów jako olejku, z powodzeniem możesz użyć tutaj kadzidła. Dzisiaj, tak jak wspomniałam, księżyc mamy w bliźniętach, więc odnośnie kwiatów, tak jak wczoraj, raczej nic przy nich nie robimy takiego, żeby je przesadzać. Jeśli już musisz, to kwiaty pnące, natomiast bardziej skupić się na pielęgnacji tych roślin. Dania na pewno będą jakieś szybkie, jednogarnkowe, gorące, ciepłe potrawy tutaj będą wchodzić w grę, organizm będzie się takich rzeczy domagać. Warto kosztować tutaj jakieś lekkie sałatki z dodatkiem gruszek, fig czy oliwek. Jeśli będziesz robić sałatki, postaw na dobrej jakości majonez. Warto go sobie też samemu zrobić. Jest, będzie on dużo lepszy niż właśnie te z dodatkami chemicznymi. Poza tym warto zajadać się tutaj mięsem oraz rybami i delektować się ciepłą herbatą. Kto do mnie dołączy w, w dniu dzisiejszym do tej ciepłej herbaty? Zapraszam, zachęcam, wstaw swój y, zdjęcie z, z kubkiem herbaty. Będzie mi bardzo miło, ok? Zrobimy coś takiego. Zapraszam. Co tutaj jeszcze odnośnie jedzonka? Aha, warto postawić na testowanie nowych produktów, które będą przyspieszać Twój metabolizm. To też taka właśnie fajna wskazówka. Poza tym odnośnie ubioru, trudno będzie się jednoznacznie zdecydować, jak to bliźniak, nie? Raz w prawo, raz w lewo, a może sweterek, a może bluzeczka, a może jednak skarpetki żółte albo czerwone. Także tutaj ten brak zdecydowania na pewno się zamanifestuje. Ale najważniejsze to, żeby postawić na wygodne rzeczy. Prawdopodobnie będą to rzeczy z kieszeniami, bo coś takiego tutaj jest tendencja przy bliźniaku. Poza tym ubrania na cebulkę też jak najbardziej będą Was tutaj nęcić. Kolor, który będzie Ci przyciągać przy bliźniaku, to jest zdecydowanie żółty i szary, taki popielaty.
Pod względem medycznym osłabione barki, obojczyk, ramiona, ręce, dłonie, klatka piersiowa, górny układ oddechowy, zatoki oraz układ nerwowy. Pojawia się tendencja właśnie do chorób płuc, do zapalenia płuc, do przeziębień, do astmy, możliwy katar. Poza tym osłabienie nerwowe, nerwobóle, mogą pojawić się tutaj też zaburzenia pamięci, jakoś osłabiona pamięć. Także nie stresujcie się wtedy, bo rzeczywiście taka energia po prostu będzie, będzie panować, że trudniej się będzie tutaj nam skupić. No a do tego jeszcze właśnie ten Merkury wkraczający do ryb też swoje pięć groszy dołoży. Ale najważniejsze, nie nadwyrężać sobie części ciała, także tutaj uwaga, żeby się nie przeciążyć i w, w trakcie podróży zwróćcie uwagę, aby ostrożnie po prostu się przemieszczać, bo tutaj będzie tendencja do wypadków. Kolory dnia, kolory dnia w dniu dzisiejszym na pewno żółty, na pewno szary, odcienie szarego, błękit, jasny róż, pomarańczowy. Jeśli chodzi o kamień, to tygrysie oko, cytryn, kryształ górski i krwawnik. Te kamienie dzisiaj będą na pewno pomocne. Dobrnęliśmy do karty dnia, a ona dzisiaj, oj, bardzo mocna i podstępna. Tadam! Dzisiaj mamy kartę diabła. Ta karta sygnalizuje, że dzisiaj warto by było uświadomić sobie, co tak naprawdę uzależnia cię i zniewala. Warto by było uświadomić sobie, co, co w tobie sprawia, że sam siebie blokujesz, że, że sam sobie podkładasz nogi. Jakie emocje powodują, że zamiast realizować się, to siedzisz w miejscu. Także porozmawiaj szczerze sam ze sobą i zajrzyj w tą mroczniejszą stronę swojej duszy, ale nie po to, żeby się zdołować, tylko po to, żeby na, zapanować nad tymi właśnie ciemny, nad swoją ciemną stroną. Każdy ją ma. To może być bardzo trudny dzień, gdzie trzeba będzie z kimś lub z czymś się skonfrontować. Uwaga, nie daj się dziś namówić na jakieś nierozważne decyzje, na jakieś ciemne interesy, czy ulegać pokusie wbrew swoim zdroworozsądkowym poglądom. Gniew, zazdrość, chciwość, żądza władzy. Te emocje dzisiaj niestety, ale mogą wziąć górę. Ta karta to jest taka migocząca lampka w kolorze czerwonym, krzycząca, że dziś może być pokusa, aby zejść ze swojej właściwej ścieżki i ulegniesz jakimś złudnym obietnicom.
Hello, otwórz oczy. Skoro jesteś na właściwej ścieżce, nie wchodź w inne buty. Zostań na tej drodze. Dzisiaj będzie pokusa, żeby cię z niej ściągnąć. A dlaczego? Żebyś nie osiągnął sukcesu. Żebyś stracił czas właśnie na jakieś dziwne manewry boczne. No nie. Przecież ostatnio karty bardzo ładnie pokazują, że jesteś na właściwej drodze, co nie? Dopingują, żebyś szedł dalej, żebyś nie zbaczał ze swojego obranego celu. Więc nie daj się podejść tej podstępnej karcie i spokojnie realizuj swoje przedsięwzięcie. Poza tym uwaga tutaj, bo może w tobie się obudzić taka chęć manipulowania innymi osobami, a może uwiedzenie i zniewolenie. Poza tym chorobliwa nieufność i zazdrość to też może rozłożyć na łopatki nawet najfajniej zapowiadający się związek czy relacje. Także miej się dzisiaj na baczności, żeby sobie tego swojego życia nie popsuć. Podstępny koleś. Poza tym może się pojawić dewiacja, agresja i ciemne interesy. Hmm, Karta diabła, ona też tutaj nie mówi, ona krzyczy. Ona krzyczy, nie dawaj się stereotypowym myśleniom. Dlaczego? Stereotyp to początek właśnie diabelskiej mocy, która ogranicza. Każdy stereotyp bardzo mocno ogranicza, ale nie daną grupę, tylko ciebie. Jeśli ty myślisz stereotypowo, to niestety, ale to ogranicza ciebie. To są takie kajdany, to są takie hamulce. Ty wtedy w jakiś tam kwadrat się wkładasz i poza ten kwadrat nie wychodzisz, a mógłbyś dużo więcej. Więc zerwij dzisiaj ze swoimi stereotypami i nie pchaj się w żadne jakieś nowe. Poza tym nie daj się wciągać w świat, z którego potem będzie trudno się wyplątać. Czy to romans, czy to nałogi, czy to jakieś uzależnienia, bo wiedz o tym, że pokusy, z których jak już wdepniesz w tą daną pokusę, będziesz musiał się z niej sam wyplątać. Pilnuj zatem, aby przyjemność, przyjemność tego życia właśnie z tą pokusą nie stała się sensem twojego życia. Bo niestety w pewnym momencie już dostaniesz po głowie. I to nie od niego. On się wtedy będzie śmiał. Dostaniesz po głowie od wszechświata.
Fajny aspekt tej karty to jest to, że czasami ona pokazuje mi bardzo duże wygrane. Zatem życzę Tobie, aby właśnie to się zamanifestowało. Ta duża wygrana jakaś. Także pomóż tutaj swojemu losowi. Odnośnie zdrowia, są to problemy z narządami płciowymi, jakieś autodestruktywne zachowanie, to przede wszystkim, jakieś stany zapalne, złamania i te wypadki. Także te wypadki tutaj są kilka razy podkreślone. Pilnujcie się. Jest, ostrożnie prowadźcie samochody, ostrożnie właśnie na spacerach czy na przejażdżce rowerowej. Tutaj wszystko z głową, ok? Także życzę Ci tego cudownego dnia. Niech kłamca, oszustw ani żaden cwaniaczek nie zamanifestuje się dzisiaj. Dobrze? Pilnuj się. Pilnuj się, żeby nikt podstępem nie ściągnął Cię ze swojej, ze swojej, z twojej, przepraszam Cię bardzo, z Twojej ścieżki życiowej, z tej właściwej ścieżki. Bo diabeł ściąga zawsze z właściwej drogi. Niech się zadzieje wszystko, co pozytywne dla Ciebie. Życzę Ci cudownego czwartku, dużej wygranej i niech się dzieje. Pozdrawiam Cię i życzę jeszcze raz, aby ten dzień przebiegł w bardzo komfortowym dla Ciebie klimacie. Do następnego. Pa, pa. Do jutra.